Siemanko, jestem Pasztecik 4, 8, 4, 9, 6, 7. No i to jest mój pierwszy audiolog, a w nim poruszymy różne ciekawostki, prymitywistki ze świata mody, urody i takie tam. A więc, jak słyszycie, mam trochę zniekształcony głos, a to jest spowodowane, wiecie, wiosna, lato, jesień, zima, a tu się lody wcina. No ho, ho. Dobrze, chciałbym też powiedzieć, że na moim kanale będzie Call of Duty. No i to nie wiem, czy to będzie siódemka czy ósemka, ale prawdopodobnie dziesiątka. No, chciałbym też poruszyć temat Ryśka, no bo niepotrzebnie odszedł z klanu, bo tam Maćka zostawił i tam Halinkę i Lucynkę. Dobrze, no to przechodźmy do świata mody. Co uważacie o Tomku Jacykówku? Czy jak mu tam było? Myślę, że jest świetnym stylistą. A, no. Mama! Zrób mi kanapkę! Przepraszam za chwilowe cięcie, ale sprawa ważna narodowa. Chciałbym jeszcze powiedzieć, że do Call of Duty dorzucą mi Tibię. I w tej Tibii będziemy sobie ekspić na szczurach, na dragonach, na eksponach i na elmonach. Jeszcze gram też w World of Tanks, a w tym World of Tanks jeżdżę traktorem. Jeszcze też gram sobie dużo w GTA, ale to GTA jest zbyt drogie, więc pożyczam je od kolegi. No, jeszcze chciałbym powiedzieć na koniec, że mój głos jest dziwny, ponieważ wiecie, lato, wiosna, jesień, zima, a tu się lody wcina. No, to będzie koniec. Jeżeli chcecie więcej audiologów, łapki w górę. Jeżeli mniej, łapki w górę. Jeżeli nie chcecie audiologów, łapki w górę. Jeżeli nie chcecie już nigdy mnie słyszeć, łapki w górę. Cześć!